Rankiem, w przeddzień święta Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny, kapłani wszystkich kościołów w Sienie konsekrowali dodatkowe hostie w oczekiwaniu na wielką liczbę ludzi, którzy mieli przyjąć komunię następnego dnia. Wszyscy udali się do wspaniałej katedry Duomo, aby zaplanować uroczystości na następny dzień i wziąć udział w ceremonii czuwania tej nocy. Ponieważ wszyscy księża byli w katedrze, kościoły były puste. W nocy czternastego sierpnia rabusie weszli do Bazyliki Świętego Franciszka, która znajduje się w skrajnie północnej części miasta. Otworzyli tabernakulum, aby ukraść złote cyborium, w którym znajdowały się konsekrowane hostie. Zabrali wszystko, hostie i cyborium. Kiedy księża poszli odprawiać mszę z okazji wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny, wszyscy wpadli w panikę. Dowód przestępstwa został potwierdzony, gdy ktoś przyniósł pokrywę cyborium, którą znalazł na ulicy przed kościołem. Całe miasto zaczęło szukać zaginionych hostii. Wszystkie uroczystości zostały zawieszone. Arcybiskup poprosił o publiczne modlitwy, aby konsekrowane hostie pojawiły się w dobrym stanie. Do tego czasu nikt nie wiedział, dlaczego hostie zostały skradzione. Czy mogło to być spowodowane złotem cyborium, czy też bardziej demoniczny cel, aby sprofanować hostie i popełnić świętokradztwo przeciwko naszemu Zbawicielowi. Trzy dni później, siedemnastego sierpnia, podczas gdy mężczyzna modlił się w kościele Najświętszej Maryi Panny w Provenanzo, który znajduje się bardzo blisko Bazyliki Świętego Franciszka, zauważył, że w skarbonie, do której wrzucane są ofiary dla ubogich, znajduje się coś białego. Ta biała rzecz miała okrągły kształt i zdawała się świecić. Natychmiast poszedł powiadomić o tym proboszcza tego kościoła, który następnie poinformował arcybiskupa, który z kolei wysłał do kościoła jednego ze swoich asystentów. Kiedy przedstawiciel biskupa i kapłan z Bazyliki Świętego Franciszka przybyli do kościoła Najświętszej Maryi Panny, otworzyli skrzynię dla ubogich i znaleźli dużą liczbę hostii. Niektóre były splątane pajęczynami wewnątrz pudełka, a inne spadły na dno. Policzyli je, aby sprawdzić, czy któraś hostia nie zaginęła. Proboszcz kościoła Świętego Franciszka powiedział, że była to właściwa ilość. trzysta czterdzieści osiem całych hostii i sześć połówek. Ksiądz poświęcił trzysta pięćdziesiąt jeden hostii czternastego sierpnia. Jak długie były te trzy dni, podczas których hostie zostały utracone. Te trzy dni wydawały się jak dni między ukrzyżowaniem a zmartwychwstaniem.
Westchnienie ulgi i uwielbienia dla Pana rozbrzmiało z dwóch powodów. Jednym z powodów było to, że konsekrowane hostie zostały znalezione, a drugim powodem było to, że nie zginęła ani jedna. To było to, czego wszyscy się obawiali. Jeśli rabusie byli zainteresowani cyborium, to wyrzuciliby konsekrowane hostie gdziekolwiek, nawet do śmieci. Księża zebrali wszystkie hostie i oczyścili je z najwyższą starannością. Zanieśli je do kościoła świętego Franciszka w procesji, której towarzyszyła wielka liczba ludzi. Kiedy dotarli do kościoła, wystawili je na cześć i zadośćuczynienie. Historia włamania rozeszła się po całym kraju i wielu zaczęło pielgrzymować do kościoła świętego Franciszka, aby modlić się przed konsekrowanymi hostiami. Stało się to zanim dowiedzieli się, że za ich pośrednictwem wydarzy się cud. Hostie nie zostały rozdzielone między wiernych. Nie ma pewnego wyjaśnienia, dlaczego hostie nie zostały rozdzielone. Jednym z powodów może być to, że ponieważ wielka rzesza ludzi ze Sieny i sąsiednich miast przybyła, aby czcić hostie, kapłani byli zobowiązani do ich niespożywania. Inną możliwością jest to, że chociaż hostie były starannie czyszczone, nadal pozostawały nieco brudne. W takich przypadkach, w których konsekrowane hostie były w taki czy inny sposób zanieczyszczone, nie jest wymagane ich spożywanie. Ogólnie rzecz biorąc, czeka się, aż takie hostie same się zepsują. Gdy to nastąpi, znika z nich rzeczywista obecność. Możliwe, że franciszkanie chcieli pozostawić hostie do czczenia przez pielgrzymów, dopóki same się nie zepsują. I to byłby koniec wszystkiego. Tak się jednak nigdy nie stało. Ku zdumieniu kapłanów hostie nie niszczały, ale zachowywały świeżość i bardzo przyjemny zapach. W miarę upływu czasu franciszkanie byli przekonani, że są świadkami nieustannego cudu konsekracji. Biskupi i kardynałowie otrzymali pozwolenie na przyjęcie niektórych hostii. Donosili, że ich smak był świeży i przyjemny. Pięćdziesiąt lat po odzyskaniu hostii przeprowadzono oficjalne dochodzenie w celu udowodnienia autentyczności cudu. Przełożony generalny zakonu franciszkanów, ojciec Carlo Vipera, zbadał hostię czternastego kwietnia tysiąc siedemset osiemdziesiątego roku, spożywając jedną z nich i udowadniając, że jest świeża i nienaruszona. Ponieważ hostie zostały rozdane w poprzednich latach, przełożony nakazał, aby dwieście trzydzieści hostii, które pozostały, zostały umieszczone w nowym cyborium i zakazał dalszej dystrybucji hostii.
Dziewięć lat później, w tysiąc siedemset osiemdziesiątym dziewiątym roku, arcybiskup Sieny przeprowadził bardzo szczegółowe dochodzenie. Dochodzenie to objęło wybitnych teologów i innych dygnitarzy. Po zbadaniu hostii pod mikroskopem komisja stwierdziła, że są one całkowicie nienaruszone i nie wykazują żadnych oznak rozkładu lub zmiany koloru. Trzech franciszkanów, którzy byli obecni przy poprzednich badaniach, zostało przesłuchanych przez arcybiskupa pod przysięgą. Podczas tego dochodzenia potwierdzono również, że badane hostie były tymi samymi, które zostały skradzione w tysiąc siedemset trzydziestym roku i odnalezione trzy dni później. To właśnie podczas tego dochodzenia arcybiskup nakazał umieszczenie pewnej ilości niekonsekrowanych hostii w hermetycznie zamkniętym pojemniku i przechowywanie ich pod kluczem przez dziesięć lat w biurze kancelarii. Cudowne hostie były przechowywane w cyborium, niehermetycznie zamkniętym, ale raczej w sposób, w jaki były przechowywane przez ostatnie pięćdziesiąt dziewięć lat. Pod koniec dziesięcioletniego okresu pojemnik z niekonsekrowanymi hostiami został otwarty w obecności arcybiskupa i różnych urzędników. Okazało się, że były one odbarwione i zniekształcone. Okazało się, że były one odbarwione, zniekształcone i zniszczone. Sprawdzili więc cudowne hostie i stwierdzili, że są w doskonałym stanie. W tysiąc osiemset pięćdziesiątym roku przeprowadzono podobny test, który przyniósł takie same wyniki. Niekonsekrowane hostie zamieniły się w pył, a cudowne hostie zachowały swoją świeżość. Inne badania były przeprowadzane przy różnych okazjach. Najważniejsze z nich miało miejsce w tysiąc dziewięćset czternastym roku i odbyło się na prośbę papieża Piusa dziesiątego. Do tego badania wybrano panel wybitnych badaczy, w tym naukowców i profesorów ze Sieny i Pizy, a także teologów i urzędników kościelnych. W jednym z fragmentów przeprowadzono testy z kwasem i skrobią, które wykazały normalny poziom obu tych substancji. Na podstawie badań mikroskopowych stwierdzono, że hostie zostały wykonane z mąki z pszenicy przaśnej, która była doskonale zachowana. Komisja wyjaśniła, że jeśli przaśny chleb był przygotowywany w czystych warunkach i przechowywany w pojemniku, do którego nie dostawało się powietrze, to mógł być przechowywany przez dłuższy czas. Chleb przaśny przygotowany w normalny sposób, wystawiony na działanie powietrza i aktywność mikroorganizmów, może pozostać nienaruszony przez kilka lat.
Stwierdzono, że skradzione hostie zostały przygotowane bez żadnych naukowych środków ostrożności i były przechowywane w zwykłych warunkach, które powinny spowodować ich szybkie zepsucie. Hostie były tak doskonale zachowane, że po stu osiemdziesięciu czterech latach nadal mogły być spożywane. W tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku odbyło się kolejne badanie w obecności biskupów Sieny. Wyniki były takie same jak poprzednie. Nie istniało żadne naturalne wytłumaczenie, które wyjaśniałoby, dlaczego hostie pozostały bez zepsucia przez tak długi okres, aż stu dziewięćdziesięciu dwóch lat. Ogłoszono to cudem. Biskupi i urzędnicy kościoła uroczyście przeszli w procesji z hostiami przez miasto i wystawili je na pewien czas do adoracji. Cudowne hostie są publicznie wystawiane przy różnych okazjach, ale szczególnie siedemnastego dnia każdego miesiąca, który upamiętnia dzień ich znalezienia w tysiąc siedemset trzydziestym roku. W święto Bożego Ciała święte hostie są przenoszone w triumfalnej procesji ulicami Sieny. Wśród wielu, którzy odwiedzili cudowne hostie, aby adorować Pana, można wymienić świętego Jana Bosko i papieża Jana dwudziestego trzeciego, którzy podpisali księgi odwiedzających. czternastego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku papież Jan Paweł drugi udał się do Sieny, aby uczcić cud eucharystyczny z okazji dwieście pięćdziesiątej rocznicy cudu hostii. Jednogłośnie wierni, kapłani, biskupi, kardynałowie i papieże podziwiali i czcili hostię, uznając, że znajduje się w nich trwały cud, kompletny i doskonały, który trwa od dwustu pięćdziesięciu lat. Dzięki temu cudowi hostie pozostały kompletne, z naturalną jasnością i kolorem, charakterystycznym dla przaśnego chleba. Ponieważ są w doskonałym stanie zachowania, Kościół katolicki zapewnia nas, że chociaż zostały konsekrowane w tysiąc siedemset trzydziestym roku, nadal są prawdziwym ciałem i krwią Chrystusa. To cud, który wciąż trwa. To znak, że Jezus nie opuszcza tych, którzy w Niego wierzą. To dowód na to, że Jego obecność w Eucharystii nie jest tylko symbolicznym wspomnieniem, ale rzeczywistością, prawdziwym ciałem i krwią, gotowe napełnić każdego łaską, siłą i nadzieją.
Ilu ludzi przez te wszystkie lata padło na kolana przed tymi hostiami? Ilu znalazło w nich pokój serca? Ilu otrzymało pocieszenie w chwilach zwątpienia? Ile osób wyszło z tego kościoła odmienionych, pewnych, że Bóg jest blisko? Dziś, gdy świat pędzi naprzód, gdy wartości są podważane, a wątpliwości zatruwają serca, cud hostii ze Sieny przypomina, że wiara jest czymś realnym. Jezus naprawdę jest obecny, czuwa, troszczy się, jest blisko każdego, kto szuka prawdy. To historia, która nie pozwala przejść obojętnie, nie pozwala zapomnieć. Każda hostia, która przez wieki pozostała nienaruszona, jest dowodem, że Chrystus nigdy nie odwrócił się od człowieka. Pozostaje w Eucharystii, czeka na tych, którzy Go pragną i daje siebie bez reszty, nie tylko w chwili konsekracji, ale przez całe pokolenia, przez setki lat, w niepojęty sposób przypominając, że On jest życiem, które nigdy nie przemija. Amen.